Historia o psach. Pewnego razu Pan Bóg przechadzał się po rajskim ogrodzie. Nagle zza krzaka wyszedł diabeł. Słyszałem, że stworzyłeś człowieka, zagadnął szatan. Tak, już żyje na ziemi. Może mieć partnera i dzieci. Na razie uczy się rozpalać ogień i budować miejsce na nocleg. Ale za tysiące lat będzie władcą całego globu. I co z tego? Prychnął diabeł. Nawet za te tysiące lat i tak będzie samotny. Pan Bóg się zasępił, podrapał w długą, siwą brodę i powiedział: Więc stworzę mu przyjaciela. Wybiorę jedno ze zwierząt, które uczyniłem, aby go strzegło i było mu poddane, ale jednocześnie oddało mu całe swoje serce. To niemożliwe! Diabeł się roześmiał i gdzieś przepadł. Pan Bóg natomiast zwołał zwierzęta z każdego gatunku i wybrał psa. Odtąd będziesz ogrzewał człowieka swoim ciepłem, uspokajał spojrzeniem, kochał z całego serca, nawet kiedy on cię znienawidzi. Dobrze, odparł dobry pies. Chociaż będziesz musiał znosić wszystkie upokorzenia, staniesz się też jego najlepszym przyjacielem. To bardzo zaszczytna rola. Niestety, twoje serce będzie musiało bić dwa razy szybciej i nie będziesz mógł żyć długo, najwyżej 15-20 lat. Ale powiedz mi, czy człowiek nie będzie cierpiał, gdy odejdę do ciebie? Właśnie o to chodzi. Jak to? Zdumiał się pies. Będzie cierpiał i będzie wiele dni nieutulony w bólu. Ale to ty nauczysz go odchodzenia i przemijania. Ty nauczysz go kochać i odchodząc, zostawisz wielką miłość w jego sercu. Jesteś aniołem, którego powołałem, aby niósł radość i nadzieję, ale także uczył wiecznego prawa przemijania, aby ludzie wierzyli, że po ich życiu jest życie tutaj. Kiedy to zrozumieją, nie będą płakać, bo będą wiedzieć, że spotkają Ciebie znów.